Telewizja Master gościła w samym mózgu Wspólnoty Powiatowej w redakcji gazety w Radzyniu Podlaskim. Jest to tygodnik ukazujący się już kilka lat w Radzyniu i już drugi rok w Łukowie.
Ten pomysł zrodził się w dwa tysiące pierwszym roku, czyli piąty rok istnieje gazeta. Stwierdziłem, że na rynku naszym regionalnym jest luka, nie ma gazet o zasięgu powiatowym, typowo informacyjnych, prywatnych. Są stowarzyszeniowe i wydawane przez samorządy, natomiast takiej właśnie nie ma. I wtedy właśnie założyłem gazetę w Radzyniu Podlaskim. Po roku istnienia zaczęła się ukazywać Wspólnota także w Parczewie, a od ubiegłego roku również w Łukowie. Wspólnota od początku ewoluowała. Na początku była, była czarno-biała i, i miała tylko osiem stron. Stopniowo z miesiąca na miesiąc powiększała objętość. Jeśli chodzi o cykl wydawniczy, też następowała nieustanna ewolucja. Na początku wydawaliśmy miesięcznik i to też z problemami. Potem uznaliśmy, że można przyspieszyć i, i stąd zrodził się dwutygodnik. Po mniej więcej roku pomyśleliśmy, że jednak jesteśmy w stanie porwać się na, na tygodniowy cykl i udało nam się wydawać gazetę co tydzień. Wspólnota jest adresowana absolutnie do wszystkich mieszkańców regionu, od najmłodszych do najstarszych. Tematyka jest dobierana bardzo różnorodna i jest tam i rozrywka, i sprawy bardzo poważne, i polityka, i, i reportaż, i sprawy samorządowe, i sylwetki ludzi. Także absolutnie nie ograniczamy w żadnym stopniu kręgu. Jesteśmy absolutnie niezależnym pismem i nie finansują nam nas ani starostwo, ani, ani miasto. Dzięki temu możemy właśnie pozwolić sobie na niezależność, a przez to mam nadzieję na obiektywizm.
Nad łukowskim wydaniem Wspólnoty czuwa Łukasz Prusak. W jaki sposób zbierane są informacje do Wspólnoty?
<laughs> Sposób zbierania informacji jest przeróżny. To są przede wszystkim kontakty, to jest przede wszystkim wyczulenie na to, co dzieje się dookoła, obserwowanie tej rzeczywistości. Ja tego fachu dziennikarskiego uczę się praktycznie we wspólnocie od, z dużym dynamizmem.
Na pewno taką kopalnią informacji, kopalnią wiedzy na temat tego, co się dzieje, są sesje. Sesje Rady Miasta, sesje Rady Powiatu. Z każdej sesji można wykroić bardzo dużo tematów, drobniejszych, większych. Tam pewne problemy są sygnalizowane, które następnie możemy sprawdzić, pociągnąć, po prostu tych informacji poszukać głębiej. Bardzo często informacje spływają też z różnych środowisk, od szkół. Bardzo dobrze nam się współpracuje z Komendą Policji, bardzo dobrze współpracuje nam się z Łukowskim Ośrodkiem Kultury, również z niektórymi samorządami. Bardzo cenię sobie tutaj współpracę z Gminą Łuków, która także przysyła nam materiały, materiały i sygnalizuje problemy.
Czy jesteś zadowolony z tego, co robisz?
Oczywiście, że jestem zadowolony. Przede wszystkim dlatego, że mam możliwość rozwoju. Robię to, co lubię i co sprawia mi sporą frajdę. Ja jestem takim lokalnym patriotą. Zawsze chciałem zostać w Łukowie, zawsze chciałem robić coś tutaj. Praca jest bardzo fajna i przede wszystkim cenię to, że pracuję z fajnymi ludźmi i to, że daje mi możliwość rozwoju.